Mamy dzisiaj dwie zdrapeczki, jedną polską, koralową, to jest zdrapeczka od Martinki, którą dostałem na święta razem z karteczką świąteczną i właśnie dzisiaj przyjdzie na nią czas, żeby ją wydrapać. No i będzie też zdrapeczka norweska, taki kalendarz adwentowy z Norwegii. No i te dwie zdrapeczki dzisiaj będziemy drapać. Koralową od Martinki zostawiamy sobie na później. Zobaczymy, co ona nam tutaj pokaże. A na pierwszy ogień idzie Jule Kalender. To jest kalendarz adwentowy, gdzie mamy oczywiście 24 pola do zdrapania. Nie będę tutaj szukał po kolei dni od pierwszego do 24. Po prostu będę leciał po kolei od góry do dołu. Tabela wygranych wygląda tak. Top premia to 500 tysięcy koron. No i żeby mieć tą premię, żeby ją trafić, musimy znaleźć 12 takich symboli świętych Mikołajów. Najniższa premia to 20 koron. Żeby ją osiągnąć, to musimy mieć 3 takie symbole lizaków cukrowych. No dobra, zobaczymy, czy coś tutaj nam uda się. Aha, i tu będą chyba jeszcze 3 takie same kwoty dookoła. Tak, dokładnie. Jeżeli będą 3 takie same kwoty dookoła, no to tą kwotę też wygrywamy. Tu mamy 5000, 5000, 50 tysięcy. Może przybliżymy troszkę. O. I 5000. Niestety nie, 50. <laughs> I mamy ten symbol Mikołaja. Takich symboli musimy mieć 12, tak? Dobra, 50, 50, prezencik, 5000 i 5000. Ok. Trzecie okienko. 50 tysięcy, 50 koron, lizaczek, 50 koron i 50 tysięcy. Stówka, stówka, prezencik, 10 koron i 10 tysięcy. Mamy dwa prezenty. 25 tysięcy, prezent, 30 koron i 20 koron. 30, 30, 100, bombeczka pierwsza i 50 tysięcy. Dobra, mamy trzy prezenty, a prezentów trzeba było mieć 11. 11 prezentów daje nam 100 tysięcy premii.
10 koron, 1000, prezencik, 10 tysięcy i 10 tysięcy. 50 tysięcy, 50 tysięcy, lizaczek, 200 i 200. Dobra, jeszcze jeden taki symbol tego lizaka i będzie premia. Ta najniższa, czyli 20 koron. Musimy troszkę pojechać ze zdrapeczką wyżej. Ok. 50 tysięcy, 200 koron, płatek śniegu, 200 i 50 tysięcy. 10 tysięcy, 200 prezencik kolejny, 200 i 10 tysięcy. Tysiączek, dyszka, prezencik kolejny, dyszka i 500 koron. Tutaj mamy tak, 500, 500, 30 i 20 i symbol prezenciku. No, powiem Wam, że te prezenciki powoli, powoli się zbierają. Mamy już 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, jeszcze 4 i będzie święto. Będziemy świętować. 10 tysięcy, 5 tysięcy. Płatek śniegu, 50 tysięcy i 10 tysięcy. 20, 30. Gwiazdeczka się pojawiła pierwsza, no proszę. Pierwsza czy druga pierwsza? 20 i 30. 30, 50. Płatek śniegu. 30 i 50. Ok, kolejne pole 10, nie, 30, 10. Głowa Mikołaja, 10 i 30. 210 tysięcy. Mikołaj, 210 tysięcy. 1000, 1000. Prezencik. Dyszka i 50. Jeszcze 6 pól. 20, 50 tysięcy. Choineczka. 20 i 50 tysięcy.
10, 50 tysięcy prezencik, 50 tysięcy i dyszka. Dalej 50, 20, choineczka 20 i 50. Choinki musimy mieć 4. A ile mamy już? Dwie dopiero. Nie. Tu mamy 5000, 50, 200, 200 i płatek śniegu. I jeszcze dwa okienka. 50 tysięcy, 50 tysięcy, gwiazdeczka, stówka i 30. I ostatnie pole ścierne. 5000, 1000, gwiazdeczka, dyszka, dyszka. A to oznacza, kochani, że tutaj raczej żadnej premii nie ma. Policzmy tylko prezenciki jeszcze. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. No brakuje. Te lizaki cukrowe mamy 2, choinki 2, gwiazdki raz, dwa, trzy. Tu też nam nic nie daje. No niestety tutaj, ale czekaj, płatki śniegu jeszcze, płatki śniegu sprawdźmy. Musimy mieć płatków śniegu 5, żeby wygrać stówkę. Mamy 1, drugi, trzeci, czwarty, nie ma. A, 4 są. Jeszcze raz 1, 2, 3. Nie, czekajcie. 1, 2, 3, 4. No, 4 są. No, niestety, kalendarz adwentowy z Norwegii jest pusty. No, trudno się mówi. Nie ma premii. Ale mamy jeszcze zdrapeczkę od Martinki. Serdecznie zapraszam do Martinki na kanał. Link poniżej, pod filmem w opisie. No co, drapiemy tą drugą zdrapeczkę. Tutaj też trochę mamy drapania. Pewnie będę się gubił, jak zawsze. Może troszkę oddalimy, tak pyci, pyci. O. Może jeszcze troszkę. O. Żeby było widać całą zdrapkę. Może tak. Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, dobra. Tyle będzie. Idealnie. Dobra, no to drapiemy, szukamy te symbole moje. I tak, zaczynamy od chatki.
Chatka, chatka, chatka. Dzisiejszy odcinek będzie dość długi, ale to chyba nie przeszkadza. Kto może, niech ogląda, kto nie, niech przewija do końca i zobaczymy. Niech zobaczy, jaki będzie wynik. Ale mam nadzieję, że jednak ktoś obejrzy. Teraz tak, kotwicę szukamy. Jest jedna. Druga. Dalej będzie... Co to jest? Rekin? Dobrze mówię? Rekin, dobra. Trochę mi się tu światło odbija tak niefajnie. O, tu jeszcze piłeczka i będzie premia 200 zł. Oho, ho. To by dopiero było. Rekinki, dobra. Kolejny symbol. Cytryna? Już tu nie pasuje ta cytryna, ale dobra. Jedna. Dalej, co my tu mamy? Trójząb. Gdzieś tutaj mi śmignął przed chwilką. Kochani, gdzie on jest? Tutaj. Okej. Księżyc. I tu nam brakuje krabik do linii jeszcze. Dobra. Żółwik. Żółwik, żółwik, żółwik. Mamy tu i tu. Dobra, o i tu jest jeszcze jeden. Prawie mi uciekł, prawie go minąłem. Ale udało się go wypatrzeć. Tu będzie chyba palma. Jest. Tylko jedna. Tutaj będzie małpka. Jest. Wodolot. Para, para. Uuu, tutaj tylko wiaderko do linii. No proszę, proszę, jak pięknie. Rozgwiazda.
Tak, jest jedna, druga. Okidoki. Kolejny symbol to skrzynia. Gdzieś tu była na pewno. Jest. Tutaj do linii tej przekątnej brakuje już tylko ośmiornica, no ale tu jest do wygrania tylko 2000 zł. Są takie drobniaczki, to no to wiecie. <laughs> Co ja szukałem? Nie pamiętam. Skrzynię. Skrzynia, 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 ale była tylko jedna. Kostium. Tutaj słoneczko do linii. Kostiumu już nie ma. Kolejny symbol. Wulkan. Jest tu. Jeden. Maska do nurkowania. Gdzieś tu była chyba jedna, czy tylko mi się przewidziało? Jest jedna. Dobra. Leżak. Leżak, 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 leżak. Nie ma? Jest. Jeden leżaczek tylko. I jeszcze cztery symbole. Deska, pierwszy z nich. Mamy tu. Tu nam brakuje delfinek do linii. Deska, ok. I trzy ostatnie symbole. Torba, pierwszy z nich. Tutaj potrzebujemy motylka do linii. Torba jest jeszcze jedna tu i tu na rogu. Ok. Dwa symbole, kochani, trzymajcie kciuki. Dwa ostatnie symbole. Ananas. Tutaj i tu. I ostatni symbol. Uwaga, uwaga, czy tutaj coś trafimy, czy nie? Meduza. Sprawdźmy, czy meduza da nam jakąś wygraną. Tu jest jedna meduza. Tutaj jest druga, ale niestety brakuje nam krabik do linii.
I to byłoby na tyle. I tu jest jeszcze jedna, ale tu nam brakuje kokosika na samym środku. A to oznacza, że niestety, ale ta zdrapeczka chyba też jest pusta. Sprawdźmy kontrolne. Jeśli je w ogóle tutaj gdzieś je tutaj znajdę, odkopię. Tutaj lepiej te kontrolne patrzeć, bo można się pomylić, zgubić jakiś symbol. Nie wiem, czy one są tu. O, mam T, G i B. Także niestety trzy inne. A to oznacza, że ta zdrapeczka jest pusta. No, dzisiejszy draping jest niestety lekko nieudany. <laughs> Dwie zdrapeczki puste, no ale tak się też zdarza. Ja oczywiście za tą zdrapeczkę Martince jeszcze raz dziękuję. Dziękuję za możliwość podrapania sobie jej. Zapraszam na kanał do Martinki. Tu na dole macie link pod filmem. No i cóż, ja się już dzisiaj żegnam i zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Hej, pa pa.